Ty też możesz skutecznie rywalizować na tych wszystkich nasyconych rynkach, jeżeli zadbasz o te cztery elementy. Pierwszy element to przede wszystkim dobrze przygotujesz się do rywalizacji rynkowej. Będziesz gotowy w każdym aspekcie, przede wszystkim w aspekcie sprzedażowym, bo to jest clue działania każdej firmy. Drugi element to przede wszystkim Twoje narzędzia spełniają wszystkie wymogi, które wymaga działanie rynkowe. Trzeci element to przede wszystkim, czy ścieżka zakupowa na Twoich narzędziach jest prawidłowo przygotowana, bo często obserwujemy, że następują działania szablonowe, bo taniej nie znaczy lepiej. I czwarty element, na który musimy zwrócić uwagę, to przede wszystkim, czy Ty jesteś gotowy mentalnie do tego, aby rywalizować na rynku, aby budować również swoją markę osobistą, bo dzięki temu będziesz mógł osiągać swoje cele biznesowe.